Ja wiem, co byli w Kairze, to kurwa od razu byli silniejsi. Na wczasach, szli sobie sami na Kairze. Teraz to, teraz to w ogóle raczej nic. A teraz to nie, nie chcę już w ogóle. Nawet sobie. No leniwy jestem do pisania jak cholera.
No dobrze, dobrze, Andrzejku, wierzymy ci.
Ja mogę trenować, mogę to, ale że o jakichś zdjęciach, ja nie mam pojęcia, jak się zdjęcie w ogóle wrzuca na, na internet. Sprawdzam tam, czy mi dobrze wchodzą i tam kilka mam stałych, które fota idzie, to... No tak, to jestem do tego, to jestem nami. Tak, żeby zapalały jakieś zdjęcie, kurwa, na komputerze.